Dziś jesteśmy w Białym Dunajcu, gdzie odwiedzamy hodowlę świętej pamięci Wojciecha Kaspery, wielkiego pasjonata i doświadczonego hodowcy gołębi. Razem z jego synem Michałem przyjrzymy się temu, co zostawił po sobie. Michał chce, by dorobek ojca znalazł kontynuację w dobrych rękach. Zapraszamy do oglądania.
Witamy serdecznie koleżanki, kolegów. W dniu dzisiejszym znajdujemy się w Białym Dunajcu u hodowcy Kasperek. Jest to hodowla, no niestety w takich trochę przykrych okolicznościach się dzisiaj spotykamy, bo hodowca Wojciech Kasperek zmarł, no i zostały tu po nim gołąbki. Te gołąbki, jest to jego hodowla, dorobek można powiedzieć życia. Był wielkim pasjonatą, mocno lotował, super wynikami. My tutaj właśnie z synem Michałem jego wypiliśmy tu kawę i tak kilka słów żeśmy powiedzieli, bo ja osobiście przyznam się szczerze, chociaż to blisko tutaj nas jest, no nie znałem tego hodowcy, nie miałem tej przyjemności go poznać, ale przeglądając tą kupę dyplomów, dokumentację, rodowody, jakie tu wszystko się znajdowało, no to widać, że po prostu nie była to przypadkowa hodowla, sądząc nawet po takich rodowodach jak Werkeki, Tadeusz Gierczak, Piotr Pierzchała, Artur Świtała, no to widzimy, że tutaj naprawdę śmietana w tym gołębniku się znajduje. Temat jest po prostu taki, tutaj Michał, czyli syn Wojtka, powiedział nam tutaj, że po prostu on nie chce to w celach zarobkowych tej hodowli sprzedawać, po prostu chce, żeby ta hodowla była jakby kontynuowana, chce ją oddać, można powiedzieć, w dobre ręce. Za jakieś tam, wiadomo, symboliczne pieniążki. Myśmy tu, żeby po prostu też uniknąć niepotrzebnych telefonów, żeby nie było jakichś wydzwaniań, dopytywań się czy coś, to po prostu życzeniem tutaj Michała było takie, żeby po prostu ktoś wziął wszystko i zajął się tym, jakby kontynuował tą pracę jego ojca. I tutaj nie ma tajemnic, powiemy, że tutaj padła po prostu cena od Michała, oferta 5000 zł za całą hodowlę, za 60 gołąbków, około 60 parę to jest to tam, tak mówię, nawet niecałe 100 zł za gołębia. To jest, jak to się mówi, na karmę symbolicznie, żeby nie było, że tutaj ktoś chce. No niestety dokumentacji jako takiej nie ma do tych, bo Wojtek jakby nie na bieżąco nie robił rodowodów. Wiemy tylko, że posiadał w rozpłodzie takie mocne gołębie. Do gołębi są karty własności, z tego cośmy widzieli. No tutaj Wojtek, przepraszam, nie Wojtek, a Michał dołączy wszystkie te dokumenty. Być może też dyplomy są tu do gołębi, które tam latały. No i tak jak tutaj właśnie Michał wspomniał, no fajnie by było, żeby ktoś po prostu wziął to w całości i kontynuował jakby tą hodowlę. Tutaj gołąbki, które się znajdują, no to są w 90% gołębie lotowe.
No ponieważ Wojtek po prostu zostawił sobie te lotowe, jak już zdrowie mu nie pozwalało, gorzej się czuł, to te gołębie rozpłodowe tam rozdał czy sprzedał hodowcom, znajomym, kolegom. Także praktycznie w 90% zostały to gołębie lotowe. Kilka tam jest tych gołębi rozpłodowych. No i tak jak wspomniałem, po prostu no nie prowadził programu, nie ma jakby do tego rodowodów, są tylko rodowody rodziców, tak jak wspomniałem, są tu gołębie, widzę Werkeki, Pierzchała, Tadeusz Gierczak, Świtała, Artur Leszek Pielesiak, widzę tu dość dużo rodowodów, Andreas Kulbacki. Także jest tutaj, no widać, to była baza tych gołębi no rozpłodowych. Ale jak widzimy tutaj, przeglądając te rodowody, bardzo fajnie spisowałeś te gołębie na dalekich dystansach. Rostok, czyli maraton 750 km. Kolejny dyplom z Rostoku 750 km. Tutaj jest tytuł przodownika, tutaj mistrza. Także tutaj bardzo dużo jest tytułów mistrza. No i no dyplomów, jak widać, jest tutaj masa z każdego. Drugi lotnik oddziału, gołębie młode. Tata latał w jakim oddziale? Nowy Targ czy Zakopane?
Zakopane i oddział Waksmund.
I Waksmund właśnie. Ale w ostatnim czasie chyba w Nowym.
Tak, Waksmund, Szaflary.
Szaflar to już Nowy Targ, bo oni się to tam się połączyli, czyli i w tym, no widzimy, jest tutaj chyba ze 100 tych dyplomów.
To Nowy Targ.
No tak jak mówimy, nie będziemy tutaj po prostu cukrować, no jest ta hodowla i tak jak mówimy, no kto chce tutaj życzeniem po prostu syna jest, żeby to po prostu poszło w dobre ręce, żeby ktoś po prostu poprowadził dalej, kontynuował tą hodowlę. Tak jak właśnie Michał nam tu wspomniał na początku, on to nie chce w celach zarobkowych, źródło jego dochodu jest inne, on nie zajmuje się jakimś handlem gołębiami czy czymkolwiek, tylko po prostu no, siłą rzeczy musi po prostu te gołębie jakby pozbyć z domu i dlatego tak jak mówiliśmy, zresztą przejdziemy za chwilę do gołębnika, pokażemy te gołębie, pokażemy właśnie, bo tam są i cele, i różne takie akcesoria do gołębnika, które niestety już mu nie będą potrzebne, zegar, także to wszystko będzie na sprzedaż. W opisie pod filmem podamy numer telefonu do Michała i tutaj po prostu z nim trzeba wszystko załatwiać i dogadywać. No i jesteśmy już, koledzy, tu w gołębniku i tak jak my mówili, że chcemy wam pokazać te gołąbki, które są tutaj właśnie na sprzedaż. Są to gołębie lotowe, może pokażemy, bo tu były w różnych boksach, bo to jest cały gołębnik, tak jak hodowcy widzieli, na samym początku jest to na garażu. Tutaj był gołębnik, to tutaj tata lotował z tego gołębnika, to był lotowy?
Tak, tak.
To był gołębnik lotowy, tu są jeszcze cele. Tak jak tu właśnie syn mówił, wszystkie te cele też będą na sprzedaż. Po prostu no, chce się ich pozbyć. Kratki te przesuwane, wszystkie tak zwane drzwiczki ażurowe. Jeżeli ktoś będzie potrzebował, to jest, tak jak mówię, fajny materiał na rozpoczęcie hodowli.
Są to gołębie, część tutaj rozdzielonych, to są starsze, tu widzę po obrączkach.
Starsze, tak, tak.
Tu zaraz przejdziemy, pokażemy młode gołębie.
I anteny też tutaj są na sprzedaż?
Są anteny, zegar.
Anteny i zegar, no anteny, zegar. No to tak jak mówiłem, podamy tu numer do syna Michała.
Michała, tak.
I Michał tutaj powie, jeżeli ktoś będzie zainteresowany zegarem, czy jakimiś okablowaniami, antenami, no wszystko co zostało, wiadomo. On tu, tak jak mówi, tego nie chce, niepotrzebne mu to, nie interesuje się tym, a szkoda, żeby się to zmarnowało. Tu są gołębie młode, które były lotowane w tym roku jeszcze, tak?
Tak jest, tak, tak.
A to lotowałeś już ty chyba, bo tata już pewnie nie dał rady, nie?
No.
No tak, widzimy, no niestety widać, że już tutaj niesprzątane, kolega mimo czasu, Michał, dla tych gołębi, no i jak widzicie, hodowcy, właśnie marzeniem tu jest Michała, żeby te gołębie trafiły w dobre ręce, żeby ktoś się nimi zaopiekował. Wszystkie gołębie, jak tak z grubszegośmy policzyli, jest około 60 parę sztuk. Są to właśnie lotowe gołębie, rozpłodowe gołębie, tak jak my mówili wcześniej. Już po prostu pan Wojciech, jak źle się czuł, no to już część tych gołębi po prostu sprzedał, czy tam rozdał znajomym kolegom. No a te lotowe jeszcze żył nadzieją, że wróci do zdrowia i będzie lotował, no ale niestety tak się stało, jak się stało. Tutaj są samczyki, to jest kilka tych samców z rozpłodu, które jeszcze po prostu pan Wojciech sobie zostawił. Kilka tych sztuk. Ciemny gołąbek, ładny, fajny. No jest to tak, mówimy, parę sztuk tych gołębi zostało z tego rozpłodu po prostu. I tu było jeszcze kilka tych gołąbków. Pokażemy. No, gdzieś to się drzwi. A, gdzieś. To są samice, tak?
Tak, tak.
No i to jest kilka tych samic. Tak jak mówię, pan Wojciech po prostu sprzedał, no kilka sobie zostawił. Czy zostawią sobie te lepsze, czy te gorsze, no tego nie wiemy. Już nam nie powie. Trzeba po prostu wierzyć w to, że te co zostawił to były, tak ja przynajmniej uważam, jak sobie zostawiał, to pewnie te lepsze. Może tu zamkniemy drzwi. Jeszcze może zadzwonimy tutaj do przyjaciela taty, nie? Jak ten pan się nazywa?
Darek.
Darek, do pana Darka. On po prostu znał bardzo dobrze tą hodowlę.
Darek. To jest Roman Raczyński.
A, Roman Raczyński. A Darek to...
Tak jest, Darek to ksywka.
A, ksywka, no to dobrze. Czyli to do kolegi Romana Raczyńskiego.
<laughs>
On zna tutaj jakby tą hodowlę bardzo dobrze, bo ja tego tutaj nie znam. Może nam tu powie po prostu kilka słów o wynikach, o takich rzeczach, nie? Halo?
Halo, słucham?
No witam. No właśnie dzwonimy tutaj z Białego Dunajca w sprawie sprzedaży tych gołębi. Tutaj syn dał nam numer, powiedział, że tu byliście przyjacielem z Wojtkiem. Może parę słów o tej hodowli, no i w ogóle o Wojciechu, jakby kolega coś powiedział tutaj do kamery, to byłoby fajnie.
Witam. No byliśmy z Wojtusiem przyjaciółmi od wielu, wielu lat, z takimi no, bardzo dobrymi przyjaciółmi. No tu w dużej mierze połączyła nas ta pasja do gołębi. No co mogę powiedzieć? No, to był bardzo, bardzo dobry hodowca. Umiał prowadzić gołębie. No starał się też prowadzić co chwilę coś nowego. No, nabywaliśmy przeważnie wspólnie gdzieś te gołębie. Jak nie na aukcjach, to gdzieś wspólnie jeździliśmy po te gołębie do hodowców.
No ja może nawet przerwę, bo powiem, przeglądając tu rodowody, widzę też oryginał rodowód Werkeka. To nie wiem, czy te gołębie były tutaj z takich linii, czy to od kogoś były.
Tak, są z tych linii też. No nabywaliśmy gołębie od Piotra Pierzchały, od Przemka, no bo chciał sobie tam wprowadzić szybkie gołębie, no Piotr Pierzchała wiadomo, ma szybkie gołębie.
Właśnie widzieliśmy.
Od Przemka Mrugały, też taki topowy hodowca młody w Polsce teraz. I od mojego kolegi z Niemiec nabyliśmy w ostatnich latach dużo gołębi od
Tomaszewski.
Piotra
Piotr Tomaszewski. Są tu takie DV, właśnie widzę rodowód.
Tomaszewski, dokładnie, a to są gołębie głównie od Güntera Prange i od Putmana, ponieważ to są koledzy znowu bardzo dobrzy mojego kolegi, on tam mieszka w Niemczech na stałe i tam współpracuje z nimi i ma bezpośrednio od Güntera Prange i od Putmana te gołębie.
Nie wiem.
I Wojtek miał tam sporo gołębi teraz wychowanych w ubiegłym roku już, to było właśnie z tych Prange i Putman. Z miejscowych hodowców to wiem, że miał od Galicy gołębie, od Janusza Bodego, od Józka Strączka i z tych gołębi no starał się coś tam łączyć i coś uhodować. No szło mu bardzo dobrze, no miał tam, no ciągle był od wielu lat na szczycie w oddziału tam, był mistrzem oddziału, wicemistrzem, miał,
No to już my tutaj doszli, że lotował pierwsze w Zakopanem, później w Waksmundzie, a ostatnie lata jak już w sekcji Szaflary, to był oddział Nowy Targ.
tak.
No to do tegośmy tu już tak doszli.
No i tutaj w Nowym Targu no, miał bardzo dobre wyniki w Nowym Targu.
Tak przeglądając, przepraszam, że ci tak wejdę w słowo, ale przeglądając te właśnie dyplomy, dużo widzę właśnie Rostoki, czyli te maratony, supermaratony, takie dyplomy, czyli można powiedzieć, że to były takie bardziej gołębie długodystansowe, nie?
Tak? Tak.
Bo nawet tak jak wspomniałeś na początku, że później Wojtek szukał takich gołębi szybszych, żeby przyspieszyć jakby temat, <laughs> że tak powiem, nie?
Tak, ale on konkretnie, powiem tak, on konkretnie łączył też, bo robił sobie linię na dalszy, na długi dystans, czyli kategoria C maraton I też właśnie tutaj szukał takich szybszych gołębi, żeby mieć na kategorię AB.
Mhm.
No miał też, o ile mnie pamięć nie myli, 2 bądź 3 lata temu 6. i 12. samicę w Polsce w kategorii C. To w reprezentacji okręgu były Nowy Sącz, prawda?
Tak, tak, nowy okręg Nowy Sącz, no.
I były na wystawie ogólnopolskiej i zajęły 6. i 12. miejsce te samiczki. No także miał twardą rękę, umiał wychować, co mu się nie podobało, to usuwał z hodowli. I no co mogę powiedzieć, jeżeli ktoś weźmie te gołębie, na pewno nie pożałuje. Na pewno.
No tym bardziej, że tak jak tu właśnie z Michałem go rozmawiamy, to po prostu nie jest tutaj jakby w celach handlowych, zarobkowych, tylko po prostu sprzedać, żeby to ktoś kontynuował.
Dokładnie.
To nawet można powiedzieć takie, no, takie życzenie. Myślę, że sam Wojtek pewnie by sam sobie tego życzył, żeby po prostu te gołębie, jak to się mówi, nie trafiły do rosołu, tylko żeby ktoś to prowadził dalej i jakby kontynuował tą jego hodowlę. No to myślę, że fajnie, dziękujemy Ci tutaj za wypowiedź, za pomoc. Tak jak wspomniałem, tam rozmawiając tu właśnie z Michałem, że damy jego numer telefonu odnośnie tutaj sprzedaży gołębi akcesoriów, a myślę, że też pozwolisz, że dołożymy w opisie Twój numer telefonu właśnie w celach takich informacyjnych, no bo tu syn niestety no, nie jest z tej branży, nie jest z tej pasji, więc za wiele nie powie o tych gołębiach, więc Twój numer jako przyjaciela Wojtka podamy w opisie. Jeżeli któryś z hodowców będzie chciał po prostu jeszcze coś tam podpytać, to myślę, że pomożesz, powiesz coś o tych gołębiach, nie?
Oczywiście. Oczywiście.
Także dziękujemy Ci bardzo za pomoc.
Ja również dziękuję.
No i myślę, że tyle.
Jeszcze raz polecam te gołąbki, naprawdę, jeżeli jakby ktoś był chętny z młodych hodowców, czy nawet ktoś by sobie do krwi tam chciał dołożyć, no to są fantastyczne, przeselekcjonowane gołębie.
No na pewno, na pewno. I no tak, tu mówimy, no Michał chciałby po prostu no, sprzedać wszystkie wraz. No a czy to będzie dwie, trzy osoby, cztery, mogą się też koledzy, wiadomo, jacyś zejść, podzielić się tymi gołębiami, bo wiadomo, że no nikt nie wprowadzi to sobie tak od sztycha 60 gołębi do hodowli, bo to jest dość duża ilość, ale no są też różni hodowcy.
Tak.
No w każdym razie tak, mówimy tutaj, damy numery, wszystko idzie się tutaj dogadać. Zamysł i cel tego jest taki, żeby po prostu no, pozbyć tych gołębi, no bo niestety nie ma się tu kto nimi zajmować, no i chcemy, żeby po prostu poszły dalej. Dobrze, dziękujemy za rozmowę.
Bardzo. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.
Wszystkiego dobrego wzajemnie. No także tyle hodowcy możemy o tej hodowli powiedzieć. No niestety Michał, tak jak wspomniał, nie jest z tej branży, nie zajmuje się tym, nie chce się wypowiadać. Kwestia po prostu tylko taka, że pomoże w sprzedaży, no jeżeli ktoś przyjedzie, Michał spakuje, złapie te wszystkie gołębie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany też transportem, My możemy pomóc w transporcie, mamy odpowiednie też busy, żeby przewieźć te gołębie, czy też akcesoria w postaci cel, tych różnych drzwi ażurowych, czy coś, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, nie ma transportu, zadzwoni do Michała. Myślę, że my tutaj mamy busa też, możemy spakować i gołębie, i te akcesoria, bo może ktoś potrzebował, będzie całość z tymi celkami, z tym wszystkim. Także no tyle, nie będziemy tu przedłużać. Myślę, że ileśmy mogli, tyleśmy, że tak powiem, zaprezentowali tą hodowlę. Zapraszamy do kontaktu, bo naprawdę warto się zainteresować tymi gołąbkami, całą tą hodowlą. Dziękujemy wszystkim za uwagę. Pozdrawiamy. Dobry lot.